Hejka moi drodzy, witam Was na moim kanale. Ja jestem Martyna i zapraszam Was na dzisiejszy odcineczek, w którym raczej nie będzie książkowego kontentu dzisiaj za bardzo, ale wybieramy się na koncert, który bardzo się cieszę. Ogólnie jest 13, ja nie poszłam dzisiaj do szkoły, więc czas się zacząć ogarniać. Wyjeżdżamy o 15:30. Koncert zaczyna się na 20, jest w Gdańsku, więc mam tam 2 godzinki. Będziemy tam 17:30 około. Bramki otwierają się o 18:30, więc będziemy kolejkować sobie troszkę. Ale poza tym ja się nie mogę doczekać, naprawdę. Ja już mam takie. Jedziemy na koncert Dawida Kwiatkowskiego, czyli piosenkarza, którego w sumie mojego idola. Więc co? Chodźmy się szykować. W pierwszej kolejności muszę umyć włosy, bo na nich już można frytki smażyć. Umyłam włosy. Mamy pięknie. Zaraz je będziemy, w sensie chwilę sobie je tak po prostu posiedzą, tak się posuszą same, a tak za jakieś 10-15 minut chcę dokończyć rozdział w książce. Więc tak jak skończę rozdział w książce, to będziemy je suszyć, układać i już się ogólnie ogarniać, ale zanim włoski, to ogarnijmy twarz, bo mnie coś zaraz... Jest 14, więc czas się serio zacząć już porządnie ogarniać. Lecimy sobie z włoskami. Zaczniemy sobie od nich. Wysuszyłam sobie tak wstępnie te włosy. I teraz pójdziemy zjeść. A później weźmiemy się za makijaż, outfitik i wtedy zrobimy włosy, bo ja się muszę zastanowić, jakie chcę włosy. Czy chcę mieć związane, czy chcę mieć rozpuszczone, czy może to i to. Czy może polokowane, czy wyprostowane. No, nad tym wszystkim trzeba się zastanowić. Na śniadanko trafił nam się grzaneczki, mamy twarożek i marcheweczkę, więc pożywnie, pysznie jemy. Czas wybrać stylówkę. I czy ja mam jakikolwiek plan? Nie. Tak myślę, co założyć. Tak powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia.
Kurczę, no powiem wam szczerze, że nie wiem. <laughs> Bo mogłabym założyć sukienkę, ale będę siedzieć na dworzu przez ponad godzinę i tam czekać na te otworzenie bramek, więc zamarznę na lód. I teraz się zastanawiam, bo miałam kiedyś taką stylówkę, już wam ją pokazuję. Miałam kiedyś na sobie taką stylówkę. Takie fioletowe spodnie i do tego miałam taką tą. Ale nie wiem, czy nie chcę zrobić tak, że wezmę sobie tą koszulkę na przykład. I nie, dobra, ja wiem, co ja zrobię. Ja po prostu zdejmę te spodnie po wejściu tam, a sobie założę teraz termoochronę, w sensie termiczne. Proszę bardzo, pięknie. Termiczne, założę sobie spódniczkę. Kurde, nie wiem, dobra, jak przyjdę do was, jak już będę miała gotowy outfit, ale nie mam pojęcia, co mam założyć. Ja, moi drodzy, ogarnęłam! Wiem, co założę, już wam pokazuję. Jest taka błyszcząca. I ją założę sobie po prostu. Ale to będzie kij. Ją założę. I resztę wykombinuję zaraz. Testujemy outfit. Teraz mam outfitik, już wam go pokazuję, tylko tak, żebyście cały widzieli. To zrobię tak. Zwykła czarna sukienka, nic nadzwyczajnego. I do tego będzie oczywiście kurtka, te wszystkie rzeczy. No i jakieś fajne butki się znajdzie, tylko jeszcze nie wiem jakie. Zrobiłam sobie też makijaż i tutaj mi coś lekko się tuż drapnął, ale mamy makijaż poza ustami. Teraz idziemy po konturówkę i po balsam i zrobimy sobie usta szybko. Poza tym mój makijaż mi się podoba. Więc tak, bierzemy sobie, ja sobie biorę konturówkę, ona jest z Wibo. Jest to ta konturóweczka. I ja sobie po prostu obrysowuję nią usta. O, mam obrysowane usta. I teraz robię sobie coś takiego. Żeby rozprowadzić sobie ten kolorek delikatnie po ustach. Na to biorę sobie taką wazelinę różową. Ona ma kolorek, w sensie na ustach daje kolor. Więc sobie nią smaruję delikatnie usta.
I tak naprawdę zostawiam je w taki sposób, bądź kładę błyszczyk. Teraz tego nie zrobię, bo bez sensu, skoro i tak zaraz będziemy musieli to poprawiać. No, więc tak wygląda mój makijaż.
Zaparkuję moje łzy tam, gdzie nie zobaczy nikt i wybiegnę. Ile jeszcze, ja jeszcze chcę.
Trudne od nich.
Zawsze kochałem
I jak to jak zły, po drodze
gubię listy
do ciebie.
Jestem z tobą tu, lecę w górę, lecę w dół i tak jesteś tego warta.
Moim głosem nie jesteś lepiej nie zapuszczać samemu. Każdemu jest podobnie, ale to zachęcam do spaceru. Nie potrzebujemy nic, nikt nie zmieni nic, nic żałuje, nikt nic trenuje, nikt nie.
Nie będzie tego nic dobrego i nie będzie tego też nic złego. Love, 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 love.
Teraz przejdziesz przez każdą moją myśl, a ja przejdę przez twoją.
Dobry, szczodry, nie za niski on. Corleone taki wzrok, za rogiem więcej mojego. Szybko w dres już, zero zdjęć. Życie daj mu trochę mniej. I co? Za wysoko, byle dotknąć. Góra! Nagle chowa mi twarz, mówi, że tak zawsze już będzie, będzie. To słyszałem nieraz, pokaż mi jak. Miałem być dla ciebie planem, dobrym kimś, miałem być latem, kiedy liść ten ostatni zwleka, choć upaść musi dziś.
W twoich oczach już nie ma mnie. Zatrzymam się po drodze, w ciszy zatopię myśli. Ostatni.
Nie wiem tylko, skąd w tobie ten romantyk. Ale jest okej. Masz coś, czego ja nie miałem.
Nie zorientowałem się, że któregoś dnia na klatce ostatni raz w Makao przyszło grać tej halówkowej bandzie, chociaż chyba Kacper potrafił strzał, bo korki miał. I gdzie moje beznadziejne wiersze, złote myśli pierwsze, co w rogu kartki wpisałbym.
Kiedy ostatni raz słyszałem, że I love you, I love you, miłość spakowana w pakiet SMS. A w domu, na suficie zielone gwiazdy,
Jak nasze bazy poopadały gdzieś, pobite gary nie słyszałeś, he? Mes.
A w domu,
Na suficie zielone gwiazdy, jak nasze bazy poopadały gdzieś.
Zegary nie słyszałeś, he?
Kiedy ostatni raz płakałem, gdy nie mogłem już dłużej zostać tam. Dzisiaj bym został, ale nie ma was.
Jesteśmy!
Nie pamiętam nic w twoich słowach długie dni. Nikt nie tańczył tak jak my, nawet we śnie, w złej piosence. Zaparkuję moje łzy tam, gdzie nie zobaczy nikt. Wybiegnę. Ile jeszcze? Gdzieś taki pan, co by teraz znów nagadał mi. Gdzie tłum, to zaraz jadę budzić to, co śpi, a śpi dusza ma, najgorsze miewa. Widzę, jak dobrze wam, tylko ja chyba muszę wyjść. Ale ty Na końcu świata tańcz, w niebo krzycz. Zapomnij, że marzyłem, by tam być. Ta melodia gra, do widzenia nam, bo
Więc nie musicie odpowiadać mi. Chyba że chcecie mi po koncercie coś tam napisać w DM-ku. Ale nie wiem, czy to zrobię chyba. Nie wiem. No cześć.
Cześć!
Dobra, już dam radę, dam radę. Słuchajcie, uwaga. <clears throat> Chyba się wzruszyłem już. Okej. No cześć. W sumie już wtedy kompletnie nieświadomie zacząłem poznawać moich domowników. Zacząłem zbierać moją siłę.
Już dzielimy na pół. Listopad nagle mogę znieść. Czy w kieszeni.
Podsumujmy sobie trochę ten koncert i zacznijmy od tego, że koncert był 15 marca 2024 roku i równo, jeśli śledzicie mnie na Instagramie, czy na tym moim takim nieoksiążkowym, czy na, no w sumie na Instagramie, to będziecie wiedzieć, że równo 15 marca 2018 roku pojechałam na swój pierwszy koncert Dawida. I co tutaj mamy? Mamy tak. Zakupiłam koszuleczkę. Tutaj mamy taki piękny, o, pop romantyk. I tu są takie, jakie były koncerty. 6 lat minęło od mojego pierwszego koncertu. Czekajcie. O! Od mojego pierwszego koncertu. I ja jestem w szoku. Ja jak zaczęłam słuchać Dawida, miałam 9 lat. To jest przemocne.
Ale Dawid na zawsze w moim serduszku będzie. A teraz odnośnie koncertu całego. Było magicznie, cudownie, wspaniale i w ogóle wszystko naraz. Trochę popłakałam, był moment z listem, który może kawałek zobaczyliście, nie chciałam też wstawiać całego, ale może kawałek zobaczyliście. To tam się popłakałam. No i te serduszka. Mam te serduszka w ogóle w obudowie, zaraz wam pokażę, jak je wyjmę. No było po prostu cudownie. Kocham te koncerty i ogólnie przez te 6 lat byłam na 8 koncertach. To jest niby mało, bo niektórzy są na przykład w rok na 12 koncertach, ale mnie na co nie stać. No i też wiadomo, bo jak jest koncert jeden, no to trzeba na niego dojechać, no to też pieniądze za paliwo i tak dalej. Ale kocham, po prostu kocham całym serduszkiem. To na pewno nie mój ostatni koncert. No, było po prostu cudownie. Poza tą koszulką, i teraz tak, jeszcze tak, poza tą koszulką mamy jeszcze down, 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 torbę. Taką torbę, piękna jest. O, i tutaj wpadło jakieś serduszko. Chyba mi pokażę. Ja mam takie dwa pod obudową. Jest mega. No było mega klimatycznie, nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć, ale naprawdę kocham klimat tych koncertów. No, a ja się w takim razie z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Raczej już będzie książkowy, <laughs> więc pa, cześć i do zobaczenia!